Siema, siema. Jestem pierwszy raz na grzybach. szóstego czerwca. Udało się maślaków takie malutkie wiadereczko zebrać, a ja głównie za kurkami. No i widać, że wychodzą. Jeszcze ich nie będę brał, bo są za małe. Jeszcze z tydzień i można, można tu się wybrać. Pozdrawiam, Daszbur. Podsumowując, szóstego czerwca. To jest malutkie wiadereczko. Się tylko wydaje, że to jest duże wielkości. O, moja dłoń. To wiadereczko. Same maślaki. Kurki wychodzą. Więc może za tydzień już powinny być kurki. No a o prawdziwkach to na razie nie ma mowy. <clears throat> Dziękuję, pozdrawiam, Daszbur.